Kierowcy samochodów, motocykli, quadów i ciężarówek. Ponad siedemdziesiąt załóg zgłosiło się do rundy finałowej R M F MAXXX Kager Rally, która odbyła się w dniach trzynastego piętnastego września w Morawicy. Osy, podobnie jak na poprzednich eliminacjach, zostały przygotowane przez dakarowca Dariusza Żyłę i Krzysztofa Biela, organizatorów rajdu.
Znaczy trasy są, tak jak wspomniałem wcześniej, one są totalnie inne niż na pozostałych naszych imprezach, ale bardzo szybkie, bardzo długie, proste. E, to, co zawodnicy lubią przy bardzo mocnych autach, także jakby nazwa cross country idealnie pasuje do tego terenu. Rozwijają się te załogi, teamy rajdowe, które przyjeżdżają do nas, są coraz bardziej, jakby powiedzieć, one, te auta są coraz bardziej udoskonalone. E, no, zawodnicy są zadowoleni z tej imprezy, także wszystko, wszystko jest okej.
Zawodnicy zdecydowanie oceniali trasę w Morawicy jako szybką i wcale niełatwą.
Bardzo szybka. Dla nas za szybka, bo mamy za słaby samochód. Wolelibyśmy bardziej techniczną, zakręty i wtedy, ale organizacja w ogóle i wszystko super.
Czyli organizacja zawodów podobała się? Podobało się w Morawicy?
Zdecydowanie, świetne trasy. Właśnie troszkę zabrakło nam tej mocy, ale bawiliśmy się doskonale i nie możemy doczekać się przyszłego roku.
Tu były dość krótkie, chociaż bardzo fajne, bo były szybkie, szybkie trasy, ale no krótkie, bo one właściwie były po, nie wiem, pierwsza po dziesięć minut, druga była po sześć minut, więc to bardzo krótkie trasy, szybkie, wcale niełatwe, dlatego że było bardzo ślisko i no, ciężko było się utrzymać w drodze.
Podobało się w Morawicy?
Tak, podobało się. To rajd nie jest zbyt wymagający. Mówię, e, dziesięć kilometrów, jeden odcinek, drugi siedem kilometrów, w związku z tym no to właściwie no, przejeżdżało się to bardzo szybko i bez zmęczenia. Taki relaks, tam miło i przyjemnie.
Patronat nad imprezą objął wójt gminy Morawica Marian Buras, a gmina Morawica dla zwycięzców trzeciej eliminacji ufundowała trzy rodzaje pucharów. Jak podkreślano, rajd spotkał się z życzliwym przyjęciem i serdecznością zarówno władz lokalnych, jak również mieszkańców.
Panie wójcie, gmina Morawica ciepło przyjęła rajdowców z rajdu R M F MAXX. Podobno w przyszłym roku przyjadą tu po raz drugi.
Tak by wyglądała, że są bardzo zadowoleni, że spodobały się im tutaj przede wszystkim ten teren, mieli dobrze przygotowaną trasę, włączyliśmy się w organizację poprzez straże pożarne, które zabezpieczały tę trasę. No widzę, że goście są zadowoleni, zadowoleni również no, bardzo dobrze przyjęli to zaproszenie, bo jeżeli nagrodzili to brawami właśnie zaproszenie za rok, więc myślę, że jest to możliwe. No, myślę, że będziemy mieli jeszcze kolejne emocje właśnie motoryzacyjne w przyszłym roku, a być może staniemy się jakimś takim centrum sportu motoryzacyjnych, także również z tego możemy zasłynąć.
Dwudniowa rywalizacja w gminie Morawica zgromadziła ponad siedemdziesiąt załóg. Zawodnicy musieli przejechać przez kilkadziesiąt kilometrów zróżnicowanych tras o nawierzchni trawiasto-szutrowej. Szybkie trasy po malowniczych morawickich bezdrożach zapewniły ogromnie emocjonujące widowisko. Morawice jako miejsce idealne do organizowania rajdów cross country ocenił również sędzia główny zawodów Sylwester Stoch.
Jak pan ocenia współpracę z zawodnikami i ich przygotowanie do tego rajdu?
No jest to nasza już trzecia eliminacja, więc współpraca jest jak najbardziej już można powiedzieć ogarnięta. Zawodnicy też już przyzwyczaili się do wymogów tego typu rajdów, więc jak najbardziej pozytywnie. No oczywiście zawsze są jakieś tam zgrzyty, ale wyjaśniamy na bieżąco, więc jak najbardziej okej.
A jak pan ocenia trasę w Morawicy?
No warunki tutaj są przepiękne do tego typu rajdów, do rajdów cross country. Współpraca zarówno z władzami, jak i z mieszkańcami układała nam się fajnie. Mam nadzieję, że będzie okazja do tego, żeby zawitać w przyszłym roku tutaj do Państwa.
Jak podkreślano, rajd w Morawicy był niezwykle interesujący zarówno dla zawodników, jak i dla kibiców. Na zakończenie zmagań najlepszym wręczono puchary, a fanfary dla zwycięzców odegrała młodzieżowa orkiestra Dęta z Morawicy.